Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszej relacji z podróży przyczepą kempingową do Maroka. Za nami trzydniowy postój w Barcelonie, który w całości opisaliśmy w poprzednim odcinku. Pierwszego dnia pobytu z powodu niesprzyjającej pogody nasze zwiedzanie ograniczyliśmy tylko do przedmieścia stolicy Katalonii. Natomiast dwa kolejne dni w całości poświęciliśmy na zwiedzanie tego niezwykłego miasta. Szczerze powiedziawszy, nawet dwa pełne dni to zdecydowanie za mało, biorąc pod uwagę ilość atrakcji turystycznych Barcelony. piętnastego dnia naszej podróży z samego rana opuszczamy nasz parking na przedmieściach i ruszamy dalej na południe wzdłuż hiszpańskiego wybrzeża. siódmego listopada, siódma rano, opuszczamy nasz parking w Badalonii. Jedziemy dalej na południe Hiszpanii, mamy ponad dwieście kilometrów do przejechania. Zatrzymamy się przed Walencją, bo Walencji już są po wodzie, drogi nieprzejezdne, także na razie zatrzymamy się tam i zobaczymy, jak sytuacja się potoczy, czy będziemy musieli odbijać w głąb lądu, czy może już wszystko się tam uspokoi i będziemy mogli przejechać dalej nad morzem. Będzie morze, będą góry. Też wybraliśmy ładny parking, ładne miejsce. Także ruszamy. Wyruszyliśmy na tyle wcześnie rano, aby w miarę sprawnie wydostać się z tego wielkiego miasta. Jak widać na załączonym obrazku, zarówno wjazd, jak i wyjazd z tej pięciomilionowej aglomeracji do najłatwiejszych zadań nie należy. Bardzo mozolnie poruszamy się do przodu, a ku naszemu zdziwieniu korki ciągną się jeszcze daleko poza granicami miasta. Na pocieszenie do dyspozycji mamy parkingi z pełnym serwisem dla kamperów. Za daleko nie odjechaliśmy, bo staliśmy w korkach niedaleko Barcelony. Także jeszcze mamy ponad dwie godziny jazdy przed sobą, ale zatrzymaliśmy się na trasie, na parkingu, na szybkie śniadanko.
Tak, typowe śniadanie w stylu podróżniczym, tak jak lubimy, czyli na zatłoczonym parkingu, ale powiemy wam, no super są te parkingi w Hiszpanii. Nie, nie wiem, plac zabaw dla dzieci, zrzut ścieków, tereny zielone, takie piknikowe, gdzie można sobie usiąść, zjeść na świeżym powietrzu śniadanie. No super miejsca są, <laughs> także no jak tu nie lubić tej Hiszpanii?
I w ogóle jakoś bardzo mało kamperów i przyczep, bo w Francji było dużo, tu nagle zrobiło się tak mało. Nie wiemy to, czy to te powodzie nie odstraszyły troszkę innych podróżników, no ale wiemy, zobaczymy dalej.
Mm. Zobaczymy, ale szczerze mówiąc jeszcze nie widziałem dzisiaj żadnego, a już przecież tyle przejechaliśmy.
Tak, tak, <laughs>
Dziwne trochę. No zobaczymy, jak będzie później.
tak.
Widzowie, mama nam czyta książki w trasie, a dzisiaj zaczynamy Afrykę Kazika.
Tak, jedziemy do Afryki, nie?
Pojedziemy. Tak, więc czytamy Afrykę Kazika.
Tak, żeby dzieciom szybko droga mijała.
Fragment książki Łukasza Wierzbickiego Afryka Kazika. Krzyś wskoczył na walizkę. Stojąc na podwyższeniu, miał doskonały widok na wiszącą na ścianie tablicę i starszego pana, który przemawiał do zebranych. siedemdziesiąt lat temu Kazimierz Nowak powrócił z niezwykłej wyprawy. Samotnie przejechał rowerem dziką i nieznaną w tamtych czasach Afrykę. Był człowiekiem o ogromnej odwadze, podróżnikiem nieustraszonym. Udało mu się dokonać rzeczy wielkiej, bowiem chował w swoim sercu życzliwość i wiarę w drugiego człowieka. Chłopiec słuchał niczym zaczarowany. Niczym zaczarowane słuchają również nasze dzieci. Ale właściwie nic w tym dziwnego. Niezwykłe przygody wielkiego polskiego podróżnika, który w latach trzydziestych ubiegłego wieku samotnie przemierzył kontynent afrykański, to naprawdę wciągająca historia. Tym bardziej dla nas, którzy akurat na ten kontynent się wybieramy. Co ciekawe, autor Łukasz Wierzbicki opisał tę historię w dwóch wersjach. Dla dorosłych czytelników ukazała się książka pod tytułem Rowerem i pieszo przez Czarny Ląd. Wczesnym popołudniem docieramy na miejsce.
Jesteśmy, dotarliśmy. Co prawda nie aż tak szybko jak myśleliśmy, bo jest piętnasta, ale w sumie też jesteśmy po obiadku, więc może to takie delikatne wytłumaczenie. A znajdujemy się w kurorcie Benicàssim, a właściwie siedem kilometrów od tegoż kurortu. A Benicàssim znajduje się jakieś pięćdziesiąt kilometrów na północ od Walencji.
Tak, ten kurort słynie z długich, piaszczystych plaż, ale nie tylko, prawda?
No tak, plaże to nie tylko, bo jest tutaj też w okolicy górski rezerwat przyrody.
<laughs> Tak, jutro mamy zamiar wybrać się na szczyt tutaj górski, który jest w okolicy. A dzisiaj taki dzień na plażowanie na pięknej, dzikiej plaży, niedaleko naszego parkingu, który jest w lesie wśród zieleni. Także jesteśmy bardzo zadowoleni z tego miejsca. Chcieliśmy tu być krótko, ale pewnie nam się przedłuży, bo jest naprawdę urokliwe.
Tak. Chyba po raz pierwszy szukaliśmy parkingu po prostu nie po lokalizacji, a po ocenach. I ten miał bardzo wysokie oceny.
Tak.
Mniej więcej lokalizacja też nam pasowała.
Tak, no że blisko kurortu są plaże, góry, także nie było co wybrzydzać i cieszymy się z tej decyzji.
No jesteśmy.
<laughs>
Myślę, że to była trafna decyzja.
Tak. Jak czas pokaże, niestety nie była to tak trafna decyzja, jak nam się wydawało. Na parkingu tym zdarzy nam się bardzo przykra sytuacja. Wyjątkowo perfidna i trudna do wytłumaczenia, ale dla nas ciężka w skutkach kradzież. Ale nie uprzedzajmy faktów. Póki co przed nami piękne widoki, bo tego akurat odebrać temu miejscu nie możemy. Choć w okolicznych kurortach do dyspozycji mamy szerokie, piaszczyste plaże, to w tym akurat miejscu wybrzeże jest skaliste, ale z łagodnym zejściem do morza.
ósmego listopada, siódma rano, dzień rozpoczynamy aktywnie.
Tuż przy naszej przyczepie mamy takie oto piękne miejsce do pobiegania. No tutaj stoimy z tej strony, natomiast morze mamy z tej strony, więc wzdłuż morza jest możliwość pobiegania tutaj z pięknymi oczywiście widokami.
Od wschodu słońca aż do późnych godzin wieczornych biegnąca wzdłuż morza promenada jest niezwykle popularna wśród okolicznych mieszkańców i przybywających do pobliskich kurortów turystów. Ta niespełna sześciokilometrowa trasa zwana jest Via Verde del Mar, czyli w wolnym tłumaczeniu Zielony Szlak Morski i jest częścią śródziemnomorskiej trasy rowerowej Eurovelo osiem. Miejsce to oprócz możliwości aktywnego spędzenia czasu daje również możliwości podziwiania niebagatelnych walorów krajobrazowych hiszpańskiego wybrzeża. Po drodze mijamy Torre Colomera, szesnastowieczną wieżę wartowniczą, będącą częścią dawnego systemu obronnego tej części wybrzeża. Będąc w tym miejscu warto wspiąć się na niewysokie wzgórze, na którym znajduje się wieża. Roztacza się stąd piękna panorama na wybrzeże Morza Balearskiego oraz kurorty Benicassim oraz Castelló. Po bieganiu, tak jak lubimy, kąpiel w morzu. To nasza druga kąpiel w Hiszpanii. Pierwsza była przy Barcelonie, nie nagrywaliśmy, a teraz w tym pięknym miejscu przy naszej przyczepce wskakujemy. Piękna pogoda, słoneczko świeci z góry, także korzystamy.
Witajcie, witajcie. Tak jak mówiliśmy wczoraj, na dzisiaj mamy w planach zwiedzanie rezerwatu przyrody. Rezerwat się nazywa Desierto de las Palmas.
Tak, wybieramy się na jego najwyższy szczyt, El Bartolo. Jest tam ten zakon o tej samej nazwie, troszkę niżej od szczytu, także mamy zamiar i zakon zwiedzić, i wejść na szczyt. Zobaczymy, jak się nam uda. Podobno jest piękna panorama z góry na miasto.
No, szczerze mówiąc, już jest piękna.
Tak.
Za chwilę odwrócimy kamerę, ale już jest piękna.
<laughs> Jak patrzyłam na trasę, będzie kręta pod koniec, także na pewno będą ładne widoczki.
Będziemy kręcić.
Tak.
Jesteśmy już blisko klasztora Karmelitów. Jest, i są piękne widoki. A mam już niedobrze od tej krętej drogi.
Tak, już jedziemy, jesteśmy bardzo wysoko, już przy samym klasztorze. Droga była kręta, aż dziewczynkom się zrobiło niedobrze, ale opłacało się. <laughs> Widoczki cudowne, a jeszcze nie jesteśmy na samym szczycie. Znajdujemy się przed zakonem karmelitańskim, który powstał tutaj w siedemnastym wieku. Byliśmy w środku, kościół jest otwarty, z czego bardzo się ucieszyliśmy. Jeżeli chodzi o muzeum, trzeba zadzwonić szybciej i się umówić, na, żeby zwiedzać. I z tego miejsca prowadzi szlak na szczyt El Bartolo. I szczyt wziął swoją nazwę właśnie od jednego z tutejszych mnichów, brata Bartolo.
Tak jak Aneta przed chwilą wspomniała, wejście na szlak prowadzący na szczyt El Bartolo zaczyna się właśnie tutaj, przy klasztorze. Teraz znajdujemy się na dużym parkingu przy klasztorze. Tutaj można zostawić auto i stąd mamy jakieś em, godzinę, półtora, półtora godzinki drogi na, na szczyt. Jeszcze tutaj mamy takie mapki, które nam tutaj obrazują e, właśnie całą tutaj trasę um, ulicą, jaką należy pokonać, żeby tutaj dojechać. I z tego wynika, że mamy tutaj z miasta Benicàssim siedem kilometrów, żeby dojechać tutaj na ten parking. I tyle samo mamy z miasta Castello, też siedem kilometrów. Także dojeżdżacie z miasta tutaj, tu zostawiacie auto i dalej pieszo. A my właśnie teraz to uczynimy.
Godzina czternasta trzydzieści, wchodzimy na szlak, dwa i pół kilometra mamy do przejścia, półtora godziny, ruszamy.
Koleżanko, jesteś
Wchodząc na szczyt, ukazuje nam się w całej okazałości klasztor. Dalej widać morze i miasto Benicàssim.
Po kilku minutach marszu szlak żółty skręca nam tutaj w prawo, więc już teraz nie idziemy asfaltową drogą, tylko będziemy z prawdziwą górską ścieżką się poruszać.
Jak się za chwilę okaże, górska ścieżka również do wymagających nie należy, więc śmiało możemy polecić ten szlak również tym, którzy podróżują z dziećmi.
Widzowie, jest stąd bardzo piękny widok.
Tak, co chwilę się zatrzymujemy i obserwujemy te piękne widoki. Co prawda dzisiaj nie ta pogoda i po prostu morze zlewa nam się z chmurami. Ale gdyby była piękniejsza pogoda, oj. Ale oczywiście my i tak to pięknie widzimy. Tylko nie widać tego aż tak na kamerze.
Tak, jest piękny. Tak.
Idziemy dalej. Czas goni. Znaleźliśmy się z powrotem na drodze asfaltowej. Do celu mamy jeszcze sześćset metrów, czyli dwadzieścia minut drogi.
Widzowie, nie wierzycie, jak się zmęczyłam.
<laughs> Tak, droga jest stroma jak dla dzieci. I znowu wchodzimy na kamienny szlak, żółty, ale jeszcze tylko kawałek drogi przed nami, także damy radę. Droga asfaltowa ciągnie się dalej, pewnie nią też byśmy doszli na szczyt, ale my idziemy szlakiem.
Przed nami jeden z kolejnych charakterystycznych punktów na naszym szlaku. Wysoki na kilkadziesiąt metrów żelbetowy krzyż. Mamy tutaj opis, ale niestety tylko po hiszpańsku. Może później sobie przetłumaczymy.
Po godzince doszliśmy na szczyt, znaki pokazywały półtora godziny, e, także udało się szybciej.
No, jesteśmy w szoku właściwie, bo całą drogę za rękę szliśmy z czteroletnim dzieckiem, a i tak pół godziny szybciej niż wskazywały znaki.
Tak,
No, jestem w szoku, <laughs> naprawdę. W ogóle to szczyt nazywa się Cim del Bartolo.
tak,
Ma wysokość siedemset dwadzieścia dziewięć metrów nad poziomem morza, więc wcale nie jest taki niski, muszę wam powiedzieć.
tak. E, na szczycie jest pustelnia, taka kapliczka Michała Archanioła, która robiła za pustelnię dla mnichów. Ogólnie pogoda nam się zmieniła, bo było piękne słoneczko. Jak zbliżaliśmy się do szczytu, niebo się bardzo zachmurzyło, także cieszymy się, że widoki mieliśmy szybciej, bo teraz już byśmy nic nie zobaczyli. Szczyt bardzo różnorodny, fajny, ciekawy, także polecamy.
Oczywiście polecamy jak najbardziej taki spacer z dziećmi, bo ile można leżeć na plaży.
<laughs> Tak.
Czasami trzeba się przejść w góry, w teren i zobaczyć też tą piękną naturę.
Tak. Okolice.
Ale oczywiście gdyby, gdyby nie ta pogoda taka, no to pewnie byśmy pięknie widzieli morze tutaj stąd.
<laughs> Tak.
A tak no troszkę jest mały niedosyt.
Tak. Rodzinka odpoczywa na schodach i się dzieli swoimi wrażeniami.
Widzowie, to były czerwone skały i ziemia i mamy teraz pomarańczowe buty. Tak, no i po drodze były bardzo ładne widoki, ale teraz jest mgła.
Godzina piętnasta pięćdziesiąt, schodzimy ze szczytu. Zobaczymy, ile nam zejdzie.
Jak widać, szczyt El Bartolo poza sezonem do popularnych atrakcji turystycznych nie należy. Zarówno na szczycie, jak i w trakcie całego wejścia i zejścia ze szczytu byliśmy całkowicie sami. Jeśli więc będąc w tych okolicach zapragniecie ciszy i spokoju, szczerze polecamy Wam trekking naszą dzisiejszą trasą. Już zbliżamy się do samochodu, kończy się nasza wycieczka. Zejście nam zajęło podobnie jak wejście na szczyt, czyli około godzinki. Teraz wybieramy się na zakupy do Lidla i wtedy jeszcze może po mieście się chwilę przejdziemy tam na plaży.
Znaleźliśmy rozmaryn, możecie tak. Powąchać.
I tak, dziewczynki to odkryły, pięknie pachnie jak rozmaryn, ale nie wiemy, czy to rozmaryn, ale tak podobnie pachnie i podobnie wygląda.
Chyba tak.
Rozmaryn sto procent.
Tak. Dalszą część drogi od klasztoru do naszego parkingu przy plaży pokonujemy już autem. Trzeba przyznać, że poruszanie się krętą górską drogą z pięknymi widokami wokół samo w sobie jest już całkiem ciekawą atrakcją. Na szczęście zbyt wielu aut po drodze nie mijamy, więc całkiem sprawnie wracamy nad morze. dziewiątego listopada, siedemnasty dzień naszej podróży. Po wczorajszym pobycie w górach już byliśmy zmęczeni, żeby jeszcze iść na miasto. Także po zakupach wróciliśmy sobie już do przyczepy. A dzisiaj od rana też odpoczywamy na naszym parkingu. Tomek się bawi zabaweczkami, sobie tutaj wszędzie porozkładał. Dziewczynki ładnie robią lekcje, pięknie pracują, wypoczęte, wyspane. No a tata, jak to wiadomo, co on tam może robić. Co on tutaj robi?
Co ja mogę robić? No film mogę robić, tak? Odcinek numer trzy już leci, czyli droga przez Francję.
Tak.
O, na takim pięknym ujęciu akurat mnie złapałaś.
Na plaży. No. Super, także każdy ma jakieś zajęcie, później może pójdziemy na plażę, pojedziemy sobie na miasto, a na razie trochę oddechu, odpoczynku.
Hejo widzowie!
Po rutynie w przyczepie wybieramy się do pobliskiego miasteczka. Słynie też z pięknych plaż, także pochodzimy, pokażemy, nagramy plażę. Jeszcze pogoda jest w miarę ładna, chociaż niebo się zachmurzyło, ale cieplutko, przyjemnie pospacerujemy.
No a zanim dojedziemy do miasta, mijamy taki piękny punkt widokowy. Ludzie tutaj widać specjalnie przyjeżdżają. Nawet przed chwilą e, spotkaliśmy jedną panią z Polski. Taki kawał przyjechała. No nie wiem, czy specjalnie na ten punkt widokowy, ale warto tutaj na pewno być, więc najpierw obejrzymy miasto z góry, a później pojedziemy do miasta.
Tak, miasto Benicassim dla przypomnienia.
Que todavía tenemos
Benicassim, tak.
Tak.
hambre, que no es falta de, de hambre, que, y que siguen confiando en nosotros, que nosotros vamos a,
Jesteśmy na promenadzie w Benicassim i właśnie udaje nam się złapać ostatnie promienie zachodzącego słońca.
Tak, miasto pięknie wygląda przy tym zachodzącym słoneczku. Benicassim jest to kurort turystyczny z sześciokilometrowymi piaszczystymi plażami i piękną, długą promenadą, którą właśnie szliśmy, szeroka, palmy naokoło, także typowe hiszpańskie miasteczko nadmorskie. Nie jest wcale takie małe. Z tego co słyszałam, to piętnaście tysięcy mieszkańców. Atutem tego miasta, oprócz plaż, są także wysokie góry, w których jest otoczeniu. Wczoraj byliśmy na wycieczce w tych górach.
Tak, i myślę, że jest to atut z dość dużym znaczeniem, bo tak sobie myślę, że wystarczy jeden czy dwa dni niepogody i przynajmniej jest co robić. Można wyjść w góry, a w górach, jak wiadomo, lepiej się chodzi, gdy nie ma jakiegoś wielkiego skwaru.
Tak, i jest możliwość podziwiania tego miasta, a także plaży z, z gór, czyli ładne widoczki.
No ładnie, a dzieci na samą górę wieży Eiffla wyszły. Ja cię, najwyżej ze wszystkich, no wiecie wy co? Spacerując bulwarem nadmorskim, mijamy wieżę Świętego Wincenta. Wieża ta powstała w szesnastym wieku jako typowa wieża obronna i była częścią systemu pięćdziesięciu takich wież wzdłuż całego wybrzeża Królestwa Walencji.
Żegnamy się z wami z tego pięknego miejsca.
Tak, miejsce piękne, ale trzeba powiedzieć, że głównie promenada, bo byliśmy w mieście, to nawet za bardzo nic nie nagrywaliśmy, bo trzeba przyznać, że w mieście za bardzo nic ciekawego nie było właściwie.
Ale i tak było bardzo, bardzo pięknie.
Tak, zgadza się. Żegnamy już się z wami z tego miejsca. Jutro o piątej rano mamy zamiar wstać, jechać dalej na południe Hiszpanii. Zatrzymamy się w miejscowości Cartagena, czterysta kilometrów stąd, cztery godziny jazdy. A dlaczego akurat wybraliśmy to miejsce?
A wybraliśmy to miejsce, bo jest w połowie drogi, tak?
Tak.
To głównie. No i od razu się wytłumaczymy, dlaczego nie zajeżdżamy do Benidormu, do Calpe, do, yy, do Alicante, bo to takie naprawdę jest yy, must see, że tak powiem, wszyscy tam muszą być.
Alicante.
My już tam po pierwsze dlatego nie jedziemy, bo byliśmy, a po drugie też dlatego, że w drodze powrotnej tam zajedziemy, bo chcemy spędzić tam święta.
Tak.
Następnego dnia jeszcze przed osłoną ciemności ruszamy w kierunku miasta Kartagena. Wyruszamy na tyle wcześnie, aby w miarę sprawnie przejechać tereny popowodziowe w okolicach Walencji. W następstwie tragicznej powodzi spora część dróg w okolicach tego trzeciego co do wielkości miasta w Hiszpanii wciąż pozostaje zamknięta. Co za tym idzie, na drogach, które są przejezdne, tworzą się ogromne korki. Mijając Walencję w ciemnościach, majaczą nam zmieszane z błotem i gruzem ogromne sterty samochodów, mebli, sprzętu A G D. Nie nagrywamy, bo jest zbyt ciemno. Zresztą wydaje nam się, że wszyscy dość już naoglądaliśmy się tych tragicznych obrazów. Zaledwie kilkanaście kilometrów dalej wyłania nam się na powrót piękna, słoneczna i zadbana Hiszpania. Niesamowity kontrast co do tego, co widzieliśmy przed chwilą. Podróżowanie szerokimi, zadbanymi i co najważniejsze bezpłatnymi hiszpańskimi autostradami to czysta przyjemność. Mimo że do przejechania mamy prawie czterysta kilometrów, to jazda takimi drogami i z takimi widokami wcale się nie dłuży. Jeśli podróżując przyczepą bądź kamperem zdarza Wam się zapomnieć zamknąć szufladę z przyprawami, w Hiszpanii to nie problem. Po przejechaniu nawet kilkuset kilometrów wszystko grzecznie spoczywa na swoim miejscu. Jeśli z jakiegoś powodu na chwilę zjedziecie z autostrady, do dyspozycji macie równie zadbaną szosę tuż obok.
I takie?
Mhm. dziesiątego listopada dojechaliśmy w okolice Kartageny. E, trzy razy szukaliśmy dobrego parkingu. E, w pierwszym nam nie pasowało, bo był za stromy wjazd, w drugim było błoto. No i do trzech razy sztuka znaleźliśmy idealny dla nas parking. Właściwie można powiedzieć, że spędzimy noc na plaży. Bardzo ładna okolica, dużo do zwiedzania, także spędzimy tu pewnie z trzy noce, pobędziemy, zanim wybierzemy się dalej do Gibraltaru, bo taka miejscówka to szkoda będzie szybko ją opuszczać. Chwilę napawamy się jeszcze pięknem naszej nowej miejscówki, ale nasze szczęście nie trwa zbyt długo. Zauważamy coś bardzo dziwnego. Coś, co pewnie zauważylibyśmy już przy wyjeździe z poprzedniej miejscówki, gdyby nie fakt, że wyjeżdżaliśmy, gdy było jeszcze ciemno.
No słuchajcie, miejscówka piękna, wszystko fajnie, ale mamy jednego takiego przykrego newsa, że aż w sumie zastanawiamy się, czy w ogóle o tym mówić. No ale właściwie takie są uroki Podróżowania, zwłaszcza podróżowania na dziko, więc, więc o tym wspomnimy. Słuchajcie, na ostatniej miejscówce ukradli nam mover, ukradli nam napęd przyczepy. Teraz przyjechaliśmy tutaj właśnie na nową miejscówkę. Patrzę, jakieś przewody tutaj wystają spod przyczepy. No i nie dowierzam własnym oczom. Patrzę, gdzie ta rolka od movera, nie ma jej. Z drugiej strony tak samo. Także po prostu ktoś nam na ostatniej miejscówce, na pewno to było na ostatniej miejscówce, bo tam jeszcze mover używałem, bo cofałem przyczepą do tyłu. Ach, ktoś nam zwędził ten mover, czyli pięć tysięcy w plecy, ale mam nadzieję, że jakoś to odzyskamy z wypożyczalni, z ubezpieczalni, przepraszam. Jestem w delikatnym szoku, a może nawet bym powiedział w głębokim szoku.
Bo wydaje nam się to dziwne, jak ktoś mógł tak długo dubać przy przyczepie i nikt tego nie zauważył, bo to nie jest tak szybko.
Tak, odkręcenie takiego movera nie jest, nie jest takim szybkim interesem. No kurczę, no to trzeba się znać, trzeba wiedzieć, gdzie odkręcić.
A tam też był inny kamper, ludzie. No właśnie.
Bardzo, bardzo dziwne. Szok.
Tym niezbyt optymistycznym akcentem żegnamy się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!